Jakby EDGEBUG siadł! O!
Bana to pisze fuck secured server i jak znajdzie myszką na to, to ci dopiero pisze, że coś tam convicted by Overwatch. Aha. Aha.
Mocno.
Co jest?
To już nie jest.
O.
Tak.
Okej.
Nieprawda, i tak e, niemożliwe ci uruchomienie, bo jak uruchomisz takie coś, to i tak dostajesz bana na pół życia.
Tak?
Dwóch mid.
No to uważaj, bo nic
Jeden, jeden jeszcze już tylko. O, jednak zero.
O, nice.
Okej. No i klipa.
Jeśli chcesz sprzedać swoje skiny bezpiecznie i w zamian za prawdziwe pieniądze, to zajrzyj na sell your skins kropka com. Sell Your Skins to zaufana polska strona, na którą możesz zalogować się przy użyciu Steam i po prostu wybierz skiny, które chcesz sprzedać. Zaakceptuj oferty wymiany, a pieniądze otrzymasz już w kilka minut. Oferowane metody płatności to na przykład przelew bankowy, PayPal, Revolut, krypto i wiele innych. Możesz też otrzymać bonusy do pięciu procent więcej pieniędzy przy wypłacie z systemu poziomów, który oferuje strona. Wbijaj z linku w opisie i użyj kodu PAWKA dla pięciu procent więcej przy wypłacie.
Widzisz Kirfit?
Mhm.
Na rampie jeden.
Nie zatrzymałem się.
O, gratulacje. Zainspiruję się tobą. <laughs>
Żeś mu k***a krzyżyki wszędzie postawił, ty nawet nie dałeś mu szansy, żeby se kółko dał.
No, no.
Dobra.
Jestem, co się dzieje?
U.
Laczy.
Your profile is awesome, by the way. Tymczasem mój profil, player bez awatara i tylko jeden awatar.
Aha. Nie,
O.
No.
to ja nic nie mam.
Co ty robisz?
Na pewno ci wysłałem. Chyba nam.
What? Nie! Dałem ci kosę w plecy! Dałem ci... <laughs> Dałem ci kosę w plecy, będę trzydzieści metrów nad tobą. <laughs> Nie no, nie chcę teraz rambusta.
<laughs> Jeszcze złamałeś girę do drodze.
A, patrz! Patrz, patrz! Mati, patrz na mnie!
Jeszcze jeden. Czekaj! Co?
Patrzysz?
Chciałem, odwróciłem się i dostałem pi...
No ale co? To no... Low H P jungle. On cię wybił tym?
No, ale tak trochę.
No.
O, okej.
A.
Jeszcze w głowę.
Kurde, nie no.
Trafiłeś kogoś?
Wyminąłem. No, czterdzieści dwa w dwóch.
Poproszę nagranie z tego, jak kurwa makro trzymasz.
S na handcamie.
Kaka.
Na handcamie kurwa trzymam małżta i mu na trzydzieści C P S. Po prawej, po prawej, po prawej.
O kurde, nie. O!
Leży?
Jest. O, kolejny. S! Bym go tak dynknął.
Jaki on ma w ogóle angle, ty to widzisz?
O!
Wyjdź. No nie! Piękne.
Dogonił go. Jest tu w smoku. Nożuję go! Zabiłeś mnie!
Jak?
Chyba nie zdążysz.
No shorta i...
Jest tu, co to jest?
O, ale mu nogi schował.
Ale jaką on był kulą!
Ja myślałem, że to, to jest trup. Co to było z tymi nogami?
Tetris.
Tetris. Wow. Ale co on robi? Co on robi? Teraz.
Ej, przez Pas tam ej.
Ła! Wstał! Upadł i wstał! Tak całkowicie upadł! Nawet mu nic nie zadałem!
Ale... Idę przez salto.
Ty jesz salto?
Dobra, las, czer.
Ty jesz salto? No nie, no lewo wyszedł. Ja! Kiedy już jest schowany.
Tak powoli, tak powoli.
No.
No bo czas się wpierdolić do kurnika krową. <laughs> Jak to brzmi w ogóle?
No.
O, ty też! <laughs> No to lecimy.
No.
Dawaj, bez zatrzymywania się.
Tylko nie blokuj mnie teraz, błagam.
No, no, no. I ty też też mnie. Napierdolimy. Pięknie, dawaj dalej.
Na górę.
Albo na górę, no. Czekaj, rampa jest. Bomba z rampa.
Zabijemy? Tego skurwysyna. Outside.
Jest rampę.
Tu jest to.
Do, do, skanuję, a ty wychodzisz.
Na górze może być.
Okej, na górze, na górze, no. Ładuję.
Ja odchodzę stąd? Nie widzę go. Nigdzie. Musiał po prostu dalej pójść outside.
Reda pewnie. Ta red jest. Przy sekrecie.
A, no bo B jest bomba.
No ale wejdą, muszę dostać.
No i umrę, pa.
Co oni robią? Nie, nikogo nie tra... <laughs> O! No to nieźle.
Chowałem.
No fa fajne masz lagi, Mati, tysiąc osiemset pingu. <laughs> Ty patrzcie na tabelę. To nie mieści się w tabeli.
tysiąc dziewięćset.
Odleciał gdzieś. A, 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 a.
Ja, a bo...
<laughs> Dokąd ty lecisz, stary?
Na górze.